Siemanko ludziska, z tej strony Kapi i zapraszam was na ósmy odcinek Wings of Honor. I to będzie nasza ósma misja, to jest mój samolot. O tu, a tu jest ekranik. Będziemy musieli o tego, tutaj tego naszego szpiega będziemy musieli zabrać go do naszego samolotu, więc nie wiem, jak mi się to uda wylądować, bo nigdy mi się nie udało, więc rozpocznijmy. Ale nie, naprawdę nigdy mi się nie udało go, wiecie, wziąć go na par.
Flanders, 1918.
Wiecie na co.
We face just one more big fight to decide the war.
Jak nie wiecie, no to nie.
Your squadron is deployed to a Flanders airfield. We must find and recover our spy.
Ogólnie fajny samolot, ogólnie.
Landing in enemy territory won't be easy, however.
Ja się kręcę. Jaka ma pierwszą?
Good luck.
Uuu, ale fajna.
Proceed to the waypoint.
Dobra, tam. Zapomniałem, którym to się kurde przyspiesza.
We got company.
Ale już jadę chyba na full.
Enemy fighters are approaching.
O, ale fajne samoloty.
Shoot down the enemy planes.
Ale szybkie! Dobra, szybkie. Znaczy, myśliwiec nie. Dobra, nieważne. Panie. Czemu zatrzymał takich? I...
Shut down an enemy fighter.
Dobra, a nie ten guzik wcisnąłem. O proszę, 20 rakiet można. Proszę bardzo. No proszę. To chyba ten samolot.
Shut down all the enemy planes.
Zastrzeliłeś wszystkie samoloty wroga.
Proceed to the waypoint.
Dotrzyj do punktu kontrolnego. I jak tu widzicie, ja coś jestem trochę wysoko, ale nie aż tak wysoko. A Boże, gdzie to jest? Matko jedyna! Już jadę na full, jak widzicie. Już jadę 50 prawie... Nie, jadę 40 na godzinę. A więc lecimy dalej. Tam do naszego punkciku. Tam jest moja mapa. I lecimy dalej.
There's our spy.
O! Jest nasz facet, którym to się cofało, które się zwalniało.
Quickly, look for a good spot to land nearby. Land near the spy. Wait! Look over there!
Którym się zwalniało.
Enemy trucks are approaching.
Muszę go...
The Germans must be pursuing our spy.
Dobra, wyląduję jakoś.
Destroy the trucks before it's too late.
Ląduję, panie facecie Markalcio.
Destroy the enemy vehicles.
Nie, stój, stój! Dobra, najpierw rozwalę ty.
This is not the time to land. Get back up there.
Teren nie...
Time is running out. The German soldiers are chasing our agent.
Stop them now!
Rozwalam ich.
Kill the enemy soldiers. Well done. That takes care of the pursuing troops.
Panie, wchodź do mojego holu.
Now, land and pick them up before more Germans show up.
Wchodź! Wchodź pan!
Land near the spy.
Czy pan nie chce? Wyląduj. Wylądowałem przy niemu. Dobra, lecę, bo chyba nie mogę. Chyba muszę bliżej niego. Muszę bliżej niego. Tylko którym to się cofało? Bo zawsze zapominam, którym się cofa. Którym się cofało? A, już wiem. Sy się cofało. No tak, no bo sy, bo się cofa. Tu mam wylądować? O Jezu. Teraz będzie trudność. A Boże. Boże.
Land near the spy. This is not the time to land.
Wyląduj. O matko.
Get back up there.
Ja sobie popróbuję jakoś. Boże, ja nigdy mi się tego nie udało zrobić. Czy ty serio musisz zawsze tak? No. No w końcu! Dziękuję wam! W końcu, głupku, wlazłeś.
Great. Our spy is sitting safely inside your plane. Start your engine and take off.
Boże. Dopiero wlazł.
Enemy fighters approaching.
O, są w końcu.
Shoot down the enemy planes.
W końcu udało mi się. W końcu.
Shot down an enemy fighter.
Ojej. Jezu, ile ich tu jest?
Shot down an enemy fighter.
O, ale jestem dobry w tą grę, serio. Ja dużo razy tą grę przeszłem, no tak wy nie oglądaliście.
Shot down an enemy fighter.
Po prostu zapominałem nagrywać, ale to jest dopiero mój chyba, nie wiem, chyba to jest mój, to już jest mój ten.
Shot down an enemy fighter. Shot down an enemy fighter.
Jeszcze nagrywałem Overspeed, ale mi się znudziło. Bo to trochę było już nudne, mi się trochę znudziło. Jak oglądaliście, no to
So, while we're here, why don't we see where those trucks came from?
jak wy widzieliście ten kanał z tą świnką morską, a nie wbiliście jeszcze na przykład 10 łapek, to ja nie wiem, no to nie nagrywam z następną świnką morską,
Most likely there's an enemy encampment nearby. Proceed to the next waypoint. Whoa! That's quite an impressive camp. Looks like they've gathered everything they have to stop our offensive. Why don't you see if you can disrupt their preparations?
która jest agresywna i ona nie lubi nic robić, tylko agres, agres, agres.
Destroy the indicated targets.
Bomba! O nie! Tak. O. Oj, oj, chyba coś wybuchło. Ciekawe co wybuchło. Ciekawe, to chyba nie moja sprawka. Bo to nie moja sprawka. Bomba, bum.
Bomba na Boralda. Tak wiem, to się nie rymuje. Ale chciałem tak sobie powiedzieć. Bomba Morlanda. O, wybuchać ty, wybuchać mi. A jak nie wybuchniecie, no to możecie napisać. Co? A jak nie, no to nie. Dobra, to już tylko jeszcze dwa punkty, które muszę rozwalić.
All right, it's time to get out of here. Best not to risk too much. If you get shot down now, our spy dies with you.
Dobra, to jeszcze nie koniec chyba misji.
Let's just take a quick look over the border.
Tak, jeszcze nie.
There was a German observation balloon up there earlier today.
Niemiecki balon. Balon obserwacyjny. A nie, to są balony. A nie, to jest jeden balon.
Proceed to the next waypoint.
Nie, dwa balony i dwa samoloty. Ej, nie. Nie, to jest balon. A to jest samolot.
There's the balloon. Two of them even. Shoot them down along with their escort.
Co to za samolot? Co to jest za balon? Nikt takiego nie widziałem.
Shoot down the enemy plane.
No widziałem takie inne balony, ale nie takie.
Shoot down the enemy balloons.
Co to było? Ja cię kręcę. Co to był za balon?
Shot down an enemy fighter.
Jak wiecie, no to wiecie, bo ja nie wiem. Co?
Shot down an enemy balloon.
Co to było? Dobra. Lecimy z ostatnim samolotem. Doskonale, robota. To już wszystko. To już wszystko.
Mission successful. Press escape to end the mission or fly back to land at your airfield.
Dobra. Pomijamy oczywiście.
Return.
I to będzie wszystko w tym odcinku. Jakby wam się podobało, no to zostawcie łapkę w górę. I następna misja to będzie z czołgiem. O nie, tylko nie czołg. Nienawidzę czołgów takich na torach. No i trzymajcie się. No i papa, żegnajcie.